Сьогодні хочу вам розказати про кондиціонер і як це відноситься до духовного життя. Є в книзі пророка Даниїла такий фрагмент про трьох юнаків, які не хотіли віддавати шани різним ідол одному. I oni nie, ch nie chcieli pokloniąć się, więc czar na Wgodonozor ich w e, piszcz rozżareną. Ale tam, właściwie, angel zrobił tak, że ta ca, żara, ten ogon ich nie, e, nie ma władzy nad nimi. On jakby stworzył taką rozłożę naokół nich. Dlatego, kiedy e, dzisiaj doświadczasz jakiegoś ognia, Якісь ідоли ідолів, які тобі кидаються, когось, хто хоче зайняти місце Бога, і ти борешся за це, щоб бути вірний йому, бо якщо не досвідчуєш того, що, що десь з приводу віри, інші і, сміються з тебе, не розуміють тебе, коли ти будеш вірний Богові, то Бог буде посилати такого ангела, який, власне, оросить, це твоє. że ty jaki zachystyt teba, jaki własny bude jak ten kondycjoner, jaki dodaje tobie siły, jaki zachyszczaje, jaki daje odpoczyty od własnej od tej żary, tomu e, zachęcuję siebie i was, żeby my własne tych automobilnych kondycjonerów się wolita też własne upowały na ten kondycjoner Boży, jakim jest rosa jego błogodatii, i noj, jaki również e, własne e, roby raci, jaki były dziwne, Ludzie z niego śmiali się a ty budujesz, ten kowczech, a potem okazało się, że, on win do wiery w siebie i, i przez to własne otrzyma w też życiaju, zahistyw swoje życia i swojej z życia swojej rodziny, bo, bo tym nowym nojem jest Jezus Chrystus i tym kowczechom jest Cerkwa, gdzie możesz znaleźć Захист, де можеш знайти людей, які так, як так, як ти може власне шукають щирим бо щирим серцем Бога і хочуть бути йому вірними.